Witam Państwa w Tapis TV, mam na imię Rafał, a dziś chciałem zaprezentować Państwu masywny, stylowy i ekskluzywny grill. Grill przeznaczony jest przede wszystkim do ustawienia na działce, tarasie, w altanie bądź w zamkniętym domku grillowym, a dedykowany jest przede wszystkim dla wszystkich zwolenników tradycyjnego grillowania na węglu drzewnym. Cała konstrukcja grilla wykonana jest ze stali galwanizowanej, pokrytej wysokogatunkowym, czarnym, żaroodpornym lakierem. To bardzo mocno wpływa na trwałość grilla i jego niezniszczalność przez wiele lat. Pokrótce chciałem opowiedzieć Państwu o wielu możliwościach i bogatym wyposażeniu tego grilla. Przede wszystkim centralna część to duże, głębokie, żeliwne palenisko zakończone masywnym, żeliwnym rusztem. Po całym obwodzie paleniska mamy tutaj zamocowany specjalny płotek, który zabezpiecza węgiel drzewny przed nadmiernymi podmuchami wiatru bądź wydostaniem się czegośkolwiek na robocze blaty. Ten jeden ruchomy element grilla daje nam wiele możliwości przygotowywania różnych potraw. Możemy tutaj przygotowywać potrawy mięsne, rybne lub po prostu dusić warzywa. Ucieszy on szczególnie wszystkich zwolenników ryb przygotowywanych na grillu. Dwuczęściowa konstrukcja tego rusztu pozwala umieścić stabilnie i trwale przygotowywaną potrawę. Nie ma ryzyka, że przy grillowaniu z tą częścią rusztu coś spadnie nam do środka. Górna część skutecznie przytrzymuje przygotowywaną potrawę. Ponadto jednym tylko ruchem ręki zmienimy umiejscowienie tej ruchomej części do grillowania. Możemy potrawę umieścić wyżej lub bezpośrednio tuż nad paleniskiem. Oprócz tego możemy ustawić całą tą powierzchnię pod dowolnym kątem. Możemy też obrócić nią o 180 stopni i przygotowywać potrawę z przeciwnej strony, bez ryzyka tego, że cokolwiek spadnie do paleniska. Oprócz dużego, ruchomego pod każdym kątem rusztu mamy jeszcze do dyspozycji mały, obrotowy, żeliwny ruszt. Idealne rozwiązanie wtedy, kiedy chcemy podgrzać potrawę, która nam już wystygła, czy podgrzać jakiś sos, którym chcemy polać potrawę. Wystarczy jednym ruchem umieścić go nad paleniskiem na dowolnej wysokości I mamy przygotowany czy podgrzany, wcześniej przygotowany sos. Duży, masywny i pojemny kociołek. To kolejne urządzenie, które znajdziemy w standardowym wyposażeniu grilla z serii Tapis. Ucieszono przede wszystkim zwolenników tradycyjnego przygotowywania zup, czyli zup gotowanych nad rozżarzonym węglem drzewnym. Kociołek umieszczamy bezpośrednio w centrum paleniska na specjalnym wysięgniku, który jest w taki sam sposób regulowany jak poprzednio prezentowane przeze mnie urządzenia, w które wyposażony jest grill. Jeszcze jedna wielka zaleta grilla z kolekcji Tapis. Grill został wyposażony w ośmiokątny drewniany blacik. Dzięki temu może tutaj niezależnie od siebie biesiadować 8 osób, każda z nich indywidualnie przygotowując dla siebie ulubioną potrawę. Wszystkie te blaty są w bardzo łatwy sposób demontowalne. I z taką tacką możemy pójść w nasze ulubione miejsce na tarasie czy działce. Pod jednym z ruchomych blatów umiejscowiona została bardzo duża, wygodna w obsłudze szuflada do wybierania popiołu. Jednym ruchem dłoni wysuwamy szufladę z całą zawartością popiołu. Tuż pod żeliwnym paleniskiem mamy specjalną klapę osłonową, dzięki której zrzucamy cały popiół, który został nam po grillowaniu.
I na koniec jedna ważna informacja dla wszystkich, których zainteresował grill z kolekcji Tapis. Jeżeli wydał nam się za duży, przewymiarowany jak na nasze potrzeby, do dyspozycji mamy też mniejsze wydania tego grilla. Grill średni, który ma średnicę 120 cm lub najmniejszy z serii grilli z kolekcji Tapis o średnicy tylko 100 cm. Każdy tutaj znajdzie odpowiednią wersję zgodną ze swoimi potrzebami. Po więcej informacji zapraszam do naszych salonów lub do serwisu internetowego www.tapis.pl. Dziękuję i zapraszam do kolejnych prezentacji.